Dzień dobry. Witam Państwa na konferencji prasowej przed meczem dwudziestej szóstej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, w którym przeciwnikiem Korony Kielce będzie Radomiak Radom. Jest z nami trener Jacek Zieliński.
Dzień dobry.
Bardzo proszę o zadawanie pytań.
Dzień dobry, panie trenerze. Na początek chciałbym spytać, czy wie pan, co w ten weekend łączy trzy stadiony w Katowicach, w Lublinie i w Kielcach?
W Katowicach, w Lubinie.
W Lublinie, w Katowicach i w Kielcach.
Eee, myślę,
Podpowiem, wszystkie trzy zostały wyprzedane do ostatniego miejsca.
no tylko się, tylko się cieszyć, no.
To cieszy, prawda?
Tylko się cieszyć, że jest moda na piłkę nożną. No, ja bardziej zwracam uwagę na to, że jest moda na koronę, że, że ludzie chcą przychodzić. Wiadomo, mecz derbowy, no to, to i zainteresowanie większe, ale, ale cieszymy się, bo granie przy takiej publice, przy pełnym stadionie, no to jest to, o czym zawodnicy marzą. Oni chcą trenować i doczekać się takich chwil.
Trochę jednak niedociągnięć organizacyjnych, jeżeli chodzi o połączenie dwóch najważniejszych klubów w mieście, jest tak moim zdaniem, bo o tej samej porze grają piłkarze ręczni Industrii Kielce swój mecz ligowy i Korona Kielce. Ja wiem, że to nie od klubów do końca zależy, ale chyba nie powinno tak to być, że Korona zaczyna o dwunastej piętnaście, Industria o dwunastej trzydzieści, bo to jednak dzieli trochę kibiców.
No trudno mi coś powiedzieć na ten temat, bo, bo akurat nie leży to w mojej gestii. Szkoda, że tak się stało, że to jakoś tak rzeczywiście się rozmywa, no ale miejmy nadzieję, że i to zostanie dopracowane.
Panie trenerze, a teraz już do, do kwestii meczowych chciałbym przejść. Kadrowa sytuacja przed spotkaniem z Radomiakiem.
Znaczy było trochę problemów odnośnie, to znaczy było trochę problemów nawet w tym pierwszym tygodniu, jak się kadra zaczęła, zgrupowanie reprezentacji, bo niektórych zawodników musieliśmy no, po meczu z Lubinem, po takich wcześniejszych mikrourazach doprowadzać do, no, takiej sta-, do stanu używalności, jakby to powiedzieć brzydko, ale, ale wszystko w, w tym momencie jest w porządku. No jest problem z Martinem Remacle, który, który boryka się z chorobą. Zobaczymy, czy zdążymy go doprowadzić do, do meczu niedzielnego.
Co z Jowem Hofmeisterem, bo on już miał tutaj w tej przerwie reprezentacyjnej mocniej zacząć trenować.
Jow wrócił, trenuje indywidualnie, ale, ale tam te wszystkie badania nie wyszły tak jak trzeba, także musimy się jeszcze posiłkować dodatkowymi badaniami, no i to się niestety przesuwa w czasie.
A Konrad Matuszewski?
Konrad od poniedziałku już zacznie normalnie na sto procent z drużyną.
A jak wygląda sytuacja chłopaków, którzy wrócili po kadrach, co nas oczywiście bardzo cieszy, czyli Smolarczyk, czyli Fornalczyk i Zwoźny.
To znaczy, no na pewno wrócili zmęczeni, bo, bo yy, widać nawet to po parametrach yy, zmęczeniowych, po, po badaniach, ale, ale no, Fornal z Bartkiem Smolarczykiem w Turcji, ta podróż też, Hubert Zwoźny pierwszy raz na zgrupowanie, wiadomo, że chciał też pokazać dobrej strony. W pierwszym meczu zagrał w większym wymiarze, w drugim wszedł na trzydzieści minut, ale my się cieszymy, że mamy trzech takich chłopaków, którzy z dobrej strony się pokazują w drużynach reprezentacyjnych. Wszyscy trzej są gotowi do gry.
Sprawdziłem, że dla pana będzie to na poziomie Ekstraklasy siódmy mecz z Radomiakiem Radom. Pięć jako szkoleniowiec Cracovii, jeden jako Korony. Cracovia to same zwycięstwa, łącznie z tym wysokim sześć do zera. Z Koroną na razie zero cztery. Trzeba chyba wrócić na zwycięską ścieżkę z Radomiakiem.
Znaczy my w ogóle chcemy wrócić na zwycięską ścieżkę, jeśli chodzi o ten pojedynek derbowy, bo nam cały czas w głowie siedzi ta wysoka porażka zero cztery w Radomiu. I to przede wszystkim jest ważne, żeby, żeby wziąć rewanż na Radomiaku, chociaż zdajemy sobie z tego sprawę, że to też jest zespół, który teraz jest rozpędzony w czterech ostatnich meczach dziesięć punktów, więc myślę, że no, szykuje się fajne, ciekawe widowisko.
Widowisko z pewnością będzie ciekawe, ale trzeba podkreślić niełatwe, bo jak to pan powiedział, te pojedynki kielecko-radomskie zawsze dostarczają wielu emocji. Tutaj nikt pewnie nie będzie chciał odpuszczać. Wielu się zastanawia, czy piłkarze zagraniczni w Radomiaku Radom w ogóle zwracają uwagę na to, jakie jest tło takich spotkań, czy piłkarze Korony Kielce. Jestem przekonany, że bardziej tak, bo rozmawiałem z kilkoma. Ale możemy się spodziewać takiego meczu zaciętego bez odstawiania nogi.
To na pewno, natomiast odnośnie piłkarzy zagranicznych, ich podejścia, no myślę, że, że to nie do końca jest tak, bo w tym pierwszym meczu w Radomiu to właśnie zagraniczni zawodnicy byli no, najlepsi na boisku. E, Rosza strzelił trzy bramki, Peglow grał naprawdę świetnie, więc to nie jest tak, że oni tego nie mają w głowie, nie wiedzą, co to jest pojedynek derbowy. Tam im już spokojnie wszystko wytłumaczyli, także z tym się, z tym się musimy liczyć. Natomiast y, mamy swój plan, chcemy, chcemy zademonstrować to, co, to, co potrafimy z jak najlepszej strony i, i ja głęboko wierzę w chłopaków.
Większe problemy pewnie ma trener Radomiaka z tego względu, że tam ma wykluczenia też za żółte kartki. Trzy chyba te wykluczenia takich zawodników, z których korzystał, bo u nas nie ma wykluczeń.
Nie, u nas wszyscy są gotowi do gry. Hubert Zwoźny odcierpiał karę za kartki. No jedyny znak zapytania no to jest odnośnie Martina Remakla.
Jakiego spotkania możemy się spodziewać?
Czy trudno powiedzieć, natomiast te mecze derbowe zawsze mają taką swoją, swoją urodę, temperaturę. Ja już przeżywałem wiele tych meczów derbowych, derby Warszawy, derby Krakowa, derby Górnego Śląska, Ruch Górnik jako trener, także yy, Mają swój koloryt, natomiast no, spotykają się dwa zespoły, które chcą grać piłkę, które chcą atakować, bo Radomiak nie jest zespołem, który zamyka, zamyka mecz i kurczowo się broni, więc myślę, że to będzie no, ciekawe, otwarte widowisko, natomiast no, jak w meczu derbowym podejrzewam, że będzie, będzie ostro, będzie zdecydowanie, ale chciałbym, żeby to wszystko było w, w ramach fair, w ramach takiego zdrowego rozsądku, bo to jest chyba najważniejsze.
To co mo- może być języczkiem uwagi, albo inaczej, jaki element piłkarskiego fachu może zadecydować o zwycięstwie jednej bądź drugiej drużyny?
No, bez względu na to, co się mówi odnośnie tam różnych rzeczy, ja uważam, że o zwycięstwie jednej lub drugiej drużyny będą decydować umiejętności piłkarskie.
Dziękuję bardzo.
Panie trenerze, chciałbym dopytać o Jowa Hofmeistera. Czego dotyczy ten problem, bo tam był problem z kością, ze stopą i nie wiem, czy coś się nie zrasta, czy, czy jest jakieś obciążenie. I czego dotyczą te badania i, i czy w tym sezonie jeszcze go będziemy mogli zobaczyć na boisku?
Ja mam nadzieję, że zobaczymy go, natomiast tam kwestia jest po badaniach radiologicznych. No wyszła, wyszła jakaś rysa na, na, na kości piszczelowej i, i to wszystko dość, dość długo się, może nie tyle zrasta, bo to tam generalnie nie ma przerwania żadnej ciągłości, ale, ale, ale no ślimaczy to dość długo, dlatego no, no już jesteśmy cierpliwi teraz, bo tyle nie grał, więc nie ma co go popędzać w tym momencie, bo chcemy, żeby to wszystko naturalnie no, zabliźniło się, o tak powiem.
Ale do treningów z drużyną wróciła dwójka obrońców, Dominik Zator i Piotr Malarczyk. Jak oni wyglądają, bo pewnie jeszcze nie są gotowi w stu procentach, ale czy w takiej perspektywie tych najbliższych kolejek trener będzie mógł z nich korzystać, choćby żeby znaleźć się w dwudziestce meczowej?
To znaczy Dominik Zator już jest gotowy do gry, w, można powiedzieć w stu procentach, natomiast no, problemem jest to, że on praktycznie nie miał gdzie się pokazać, przetrzeć, bo nie było takiej możliwości. Chcemy też mu dać taką możliwość zagrania i wtedy dopiero będziemy myśleć o włączeniu go do kadry. Z Piotrkiem Malarczykiem no, doszedł do już takiej dobrej dyspozycji. Też te najbliższe dni zdecydują o tym, no, jak będzie to wyglądało, więc czekamy też na Piotrka. Ja myślę, że w perspektywie dwóch, trzech tygodni obaj będą gotowi.
Dzień dobry trenerze, jeszcze ode mnie jedno
Pytanie odnośnie jeszcze raz Jowa Hofmeistera, czy to nie jest może tak, że paradoksalnie problem zawodnika może być takim może dla klubu, bo być może troszeczkę rosną szanse, kiedy rośnie też jego rozbrat z grą na to, że zostanie w klubie.
paradoksalnie. Problem może być takim może małym szczęściem dla klubu, bo być może troszeczkę przy tym, kiedy też jego rozbrat z grą na to, że zostanie w klubie.
Czy w ogóle wewnętrznie?
Czy w ogóle myślicie o tym wewnętrznie?
Dla mnie Jow cały czas jest wartościowym piłkarzem i był do tej pory bardzo mocnym punktem drużyny, także ja bym chciał naprawdę, żeby, żeby ten chłopak wrócił do zdrowia i, i dalej grał w Koronie. Natomiast jak to będzie wyglądało, trudno mi powiedzieć. No, najważniejszy jest element zdrowotny. Ale dla mnie Jow jest kluczowym zawodnikiem, jeśli był zdrowy, kluczowym zawodnikiem w tej układance.
Ja dziękuję.
Jeśli nie ma więcej pytań, to bardzo dziękujemy i zapraszamy po krótkiej przerwie na drugą część, której gościem będzie Bartłomiej Smolarczyk. Wracamy po krótkiej przerwie. Jest z nami Bartek Smolarczyk. Bardzo proszę o zadawanie pytań.
Dzień dobry, Bartku. Ja nim do meczu z Radomiakiem, to chciałem o twój pobyt na zgrupowaniu młodzieżowej reprezentacji Polski spytać, bo po pierwsze cieszymy się, że tam pojechałeś, poleciałeś do Turcji i, i grałeś w tej drużynie z rocznika nieco starszego, bo wiem, że ty jesteś kapitanem tej młodszej kadry. Natomiast jak oceniasz to, co się wydarzyło na kadrze i czy twoje akcje, bo mam nadzieję, na tyle wzrosły, że coraz bliżej jest to Euro w Słowacji?
Dzień dobry. Ja jestem zadowolony po tym tygodniu, e, tak naprawdę dziesięciu dniach spędzonych z kadrą do lat dwudziestu jeden. Myślę, że e, zostałem zaakceptowany jako, jako piłkarz doceniony. E, to przede wszystkim e, jestem zadowolony ze swoich występów, szczególnie z tego pierwszego, e, gdzie udało mi się zagrać sześćdziesiąt minut i, i naprawdę e, dobrze to wyglądało. I tak, wydaje mi się, że najważniejsze w kontekście Mistrzostw Europy będzie to, czy kontynuuję tą dobrą postawę w Koronie Kielce, bo jeszcze jest chwilka do, do czerwca i wydaje mi się, że muszę być gotowy cały czas i grać, dograć ten sezon w klubie i potem nie, nie chcę powiedzieć, że jestem pewny, ale mam duże szanse na to, żeby pojechać.
Trzymamy za to kciuki oczywiście. Mecz z Radomiakiem już w niedzielę dla kieleckich kibiców, podobnie zresztą jak dla radomskich. Mecz nietuzinkowy, bo spotkania na linii Kielce-Radom zawsze są emocjonujące, powodują iskrzenie. No i takiego meczu emocjonującego, ciekawego się spodziewam. A, a i ciekaw jestem, co się mówi w szatni kieleckiej, no bo ty w niej jesteś cały czas i co tam w środku przed tym meczem mówicie? Też już nie możecie się doczekać tego spotkania?
Na pewno tak, jesteśmy podekscytowani, wiemy, że stadion został wykupiony bodajże dwanaście dni przed, przed meczem, więc to jest coś, dla czego tak naprawdę trenujemy. Nie chcemy popełnić błędu z pierwszego meczu wyjazdowego z Radomiakiem, gdzie wydaje mi się, że wyszliśmy troszkę przemotywowani, co też nie jest dobre. Mamy z tyłu głowy to, że jesteśmy coraz bliżej tego celu pewnego utrzymania, chcemy to najpierw osiągnąć. Wiemy też, że jesteśmy w dobrej formie i mam nadzieję, że ta przerwa na kadrę nic w tym kontekście nie zmieniła. Jesteśmy gotowi, czuję u chłopaków taką chęć zrewanżowania się za ten pierwszy mecz i mam nadzieję, że zrobimy wszystko, żeby, żeby wygrać.
Radomiaka nie można lekceważyć i wiem, że tego nie robicie, bo oczywiście oni mieli swój dołek, mieli swoje problemy, mieli swoją zapaść, ale ostatnie mecze pokazują, że potrafią grać w piłkę i potrafią punktować, bo gdybyśmy porównali tam pięć ostatnich meczów, to jedenaście punktów Korony Kielce i dziesięć punktów Radomiaka, także no, myślę, że można powiedzieć, że spotkają się wyrównane drużyny.
Dokładnie tak. Ja też oglądałem kilka meczów Radomiaka. Wiadomo, że jeżeli drużyna jest napędzona ostatnimi kolejkami, no to będzie to trzeba się spodziewać takiego wyrównanego, wyrównanego meczu. My jesteśmy na to gotowi, ale patrzymy przede wszystkim na siebie i to, jak my chcemy wyglądać. Wiadomo, że przeciwnik w kontekście naszego planu na grę jest ważny, ale przede wszystkim to, co się dzieje u nas.
Radomiak pokazywał w tych meczach, że gra do samego końca. Potrafił przechylić szalę zwycięstwa albo doprowadzić do wyrównania w doliczonym czasie gry. Tutaj trzeba być bardzo skupionym i skoncentrowanym chyba od pierwszej do ostatniej minuty, a może nawet do, do, do ostatniego gwizdka, w ten sposób powiem.
Oczywiście, że tak. Ja też zauważyłem taką różnicę pomiędzy tą rundą a ostatnią, gdzie często wychodziliśmy na prowadzenie i jednak nie udało, nie udawało się dowieść tego. W tej rundzie jest troszkę inaczej. Jeżeli wychodzimy na prowadzenie, to zazwyczaj ten punkt przywozimy, a jeżeli zaczynamy, jak ostatnie mecze, zaczynamy golem straconym, no to, to umiemy się z tego podnieść, więc wydaje mi się, że te cechy wolicjonalne i charakter drużyny jest na tyle dobrym poziomie, że o to nie powinniśmy się martwić.
Bardzo ci dziękuję.
Jeszcze ode mnie jedno pytanko. Gdyby Rosza był w, dalej w Radomiu, a nie w Częstochowie, pewnie odpowiedź byłaby prosta, ale teraz, kiedy go nie ma, kto jest takim e, najważniejszym punktem, na kogo ty szczególnie patrzysz w kontekście tego meczu, jako obrońca oczywiście, e, przed tym spotkaniem niedzielnym?
Ja jako obrońca skupiam się przede wszystkim na pozycji napastnika, który będzie grał na mnie, ale przy takiej drużynie jak Radomiak wydaje mi się, że ta analiza i to, jak gra przeciwnik, nie jest najważniejsza. My musimy się skupić na sobie, musimy, musimy zadbać o to, żeby się przygotować jak najlepiej do, do meczu. I to jest, to jest taka, no to jest wojna, więc tutaj nie będzie mm, grzecznych chłopców, tutaj trzeba wyjść i będzie trzeba walczyć.
Dzięki.
Jeżeli nie ma więcej pytań, to bardzo dziękujemy i widzimy się w niedzielę na Exbud Arenie. Przy okazji przypominając o zmianie czasu.